Cześć, z tej strony Konrad. W tym filmie dowiesz się wszystkiego, co potrzebujesz wiedzieć o treningu na chwytotablicy. Poruszymy wszystko od podstaw, kończąc na tym, jak Ty możesz zaplanować swój trening na chwytotablicy. Zaczniemy od formy wiszenia, potem przejdziemy do głębokości listewek, następnie rodzaje chwytów, metod treningu i na końcu jak to wszystko razem połączyć i zaplanować. No to zacznijmy od tego, jak wisieć. Więc generalnie na pewno nie chcemy rzucić się na listewkę, żeby nam ich huśtało, tylko spokojnie ją obciążyć. Też warto pamiętać o tym, żeby nie wisieć w pozycji przeprostowanej. Potem możemy to mocno odczuć w plecach. Ostatnią już rzeczą, ale bardzo ważną, jest skupienie się na złączeniu łopatek przy zwisie. Możemy to łatwo zauważyć, jeżeli łączymy łopatki, to mamy taki dystans między głową a barkami. I w to powinniśmy celować. Możemy się na początku też nagrać, żeby zobaczyć, czy mamy dobrą formę. Przejdźmy do następnego ważnego punktu, czyli głębokości listewek. Generalnie nie chcemy wisieć na zbyt małych listewkach, ponieważ jest to niebezpieczne i też nie jesteśmy w stanie w pełni użyć siły naszych mięśni, bo po prostu chwyt jest za mały. Dlatego tutaj preferowana głębokość listewek to od 20 do 30 mm. Oczywiście trening na małych krawądkach nie jest zły, ale generalnie większość czasu skupiamy się wisząc na większych krawądkach, bo siła na małych chwytach zależy od tego, ile zbudujemy siły na większych listewkach, gdzie rzeczywiście wzmacniamy mięśnie i angażują się one w 100%. Natomiast jeżeli planujesz wspinać się po małych krawądkach, to rzeczywiście taki trening na bardzo małych chwytach może przynieść bardzo dużo korzyści, ale tak czy tak powinniśmy kłaść dużo większy nacisk na listewki w granicach 20 do 30 mm. Teraz przejdźmy do tego, na jakich chwytach wisieć. Więc od razu mówię, że najlepszym chwytem, który przekłada się na wszystkie inne i daje największy progres, jest chwyt półotwarty. I to na nim powinniśmy skupiać większość czasu na chwytotablicy. Poza tym możesz dodać jeszcze 2, 3 chwyty. To mogą być chwyty, które masz w rejonie, w który jedziesz, na przykład dużo dziur, to wtedy takie zwisy na dwójkach mogą dobrze przygotować palce i warto takie dodatkowo dodać. Tutaj jeszcze powiem, że czym chwyt używa mniej palców, tym gorzej się przekłada na inne chwyty. Na przykład jak wisimy na trójkach, to siła też przekłada się na dwójki i fakery, co w drugą stronę już tak dobrze nie działa. Więc generalnie jeżeli nie mamy specyficznej drogi, po na przykład dwójkach, to lepiej skupiać większą część na treningu na chwytach na 4 palce, no i też na 3 palce. Jeżeli chodzi o metody, których używamy, to możemy je podzielić na dwie kategorie: zwisy przerywane i maksymalne. Zwisy przerywane to seria kilku zwisów z krótkimi przerwami. Na przykład 6 zwisów, gdzie każdy trwa 7 sekund i 3 sekundy przerwy i to liczymy jako jedną serię. Mamy oczywiście różne formy. Może to być na przykład 5 sekund zwisu, 5 sekund odpoczynku lub 10 sekund zwisu i 5 sekund odpoczynku. Te metody są mało intensywne i dobre dla osób, które zaczynają z treningiem na chwytotablicy, ponieważ ich intensywność waha się od 50 do 80% maksimum.
Ten trening bardziej skupia się na zwiększeniu siły poprzez hipertrofię, czyli zwiększeniu masy mięśniowej. Ta metoda super działa także dla zaawansowanych, żeby zbudować właśnie większą masę mięśniową, a później zrekrutować włókna mięśniowe krótszymi zwisami, do których zaraz przejdę. Moją preferowaną metodą są zwisy 7-13, czyli wisimy 7 sekund, 13 sekund odpoczywamy i powtarzamy to 6 razy dla jednej serii. Na jeden chwyt zalecam robić od 2 do 3 serii z 3 minutami przerwy między seriami. Drugą metodą są zwisy maksymalne, czyli bardzo krótkie i intensywne zwisy. Zazwyczaj trwają od 3 do 10 sekund. Tutaj skupiamy się na maksymalnej rekrutacji włókien mięśniowych. Możemy to porównać do treningu siłowego, w którym robimy tylko kilka maksymalnych powtórzeń. Ten trening wyciągnie z naszych palców i przedramion 100% i zazwyczaj daje też najlepsze rezultaty siłowe. Nie jest to dobra metoda dla osób, które zaczynają z chwytotablicą, ponieważ jest to po prostu bardzo intensywne i męczące. Tutaj moją preferowaną metodą są zwisy, które zapoczątkował Eric Horst i jest to 7,53, czyli robimy zwis, który trwa 7 sekund, odpoczywamy 53 sekundy i powtarzamy jeszcze 2 razy dla pełnej serii. Dla osób, które zaczynają, jedna seria wystarczy, dla bardziej zaawansowanych można przemyśleć dodanie jeszcze drugiej serii na chwyt. Teraz jak dostosować intensywność? Generalnie zwisy powinny być wymagające. Dla osób, które mają mocne palce, dodanie ciężaru dla utrudnienia będzie obowiązkowe. Natomiast nie każdy jest w stanie zawisnąć. I wtedy mamy kilka opcji. Pierwszą jest użycie bloczka do odciążania, wtedy klarownie widzimy, jaki progres robimy. Następną opcją jest po prostu stanie na ziemi i naciskanie na listewkę. Odciążamy się wtedy nogami. Trzecią opcją jest wiszenie na coraz mniejszym chwycie. Możemy zacząć od klamy i w miarę progresu zmniejszać chwyt, ale nie schodzić poniżej tych 20 mm. Ostatnią opcją, według mnie najmniej przyjemną, jest po prostu odciążanie się gumą. Pamiętaj, żeby dobrać intensywność tak, żeby mieć zapas kilku sekund i tak, żeby nie otwarło dłoni, dla bezpieczeństwa. Generalnie przy dodatkowym wspinaniu zalecamy trenować maksymalnie 2 razy w tygodniu na chwytotablicy. Dla większości osób raz w tygodniu to będzie wystarczająca ilość spokojnie. Pamiętaj, żeby dać treningi powoli, najczęściej właśnie kontuzje występują poprzez zbyt szybkie zwiększenie objętości i intensywności treningu.
To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że film był pomocny. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej o treningu, odbierz naszego darmowego e-booka. Link znajdziesz w opisie.